Zapraszam na wielodniową podróż w towarzystwie dwustu tysięcy kotów. dwadzieścia milionów ludzi, jest ponad trzy tysiące meczetów i miasto jest na dwóch kontynentach.
Come come. Bak Kadir come. Akın abi bak resim çekiyor. Ya beni çekmiş ya. Video video.
Nie.
Aa, Moskova.
Nie!
Ukrayna.
Nie! Ukraina nie. Polonia.
Polonya.
Polonez.
Polonya. Aa,
Polonez. To miasto było stolicą trzech imperiów. Zapraszam w podróż z muzyką, którą dobrałem do obrazu. Istambuł to żywy pomnik historii. Dawną świetność widać na każdym rogu miasta. Miasto toczy cichą, nieustanną walkę w obliczu postępu i globalnej zmiany. Trzy, cztery ikony miasta, które musisz zobaczyć, nie oddają klimatu całości. Prawdziwa magia tego miasta nie kryje się w ich murach, a na jego ulicach i wąskich zaułkach i na pokładach promów. Ludzie są uśmiechnięci, lubią być filmowani, choć dookoła panuje nieład i lekki chaos. W tle Hagia Sophia.
Choć musisz zobaczyć Błękitny Meczet, Pałac Topkapi, Cysternę Bazyliki, czy niegdyś największy kościół chrześcijański świata, Hagia Sophia, to już do wieży Galata nie wchodzę. Przytłacza mnie ten turystyczny rygor. Skupiam się na ludziach i kotach. A ludzi jest kilkanaście milionów, a kotów dwieście tysięcy.
Dalgaların taşa vurduğu duvarda oturur şehrin bekçisi orada.
Kotka Gali. Sława międzynarodowa. Dzięki Barack Obamie zyskała miano celebrytki. Ma swoje konto na Instagramie.
Oturur şehrin bekçisi orada. Rüzgar bıyığını okşar, koku balık ve tuz. Mavi boğazda o kraldır gece gündüz. Rüzgar bıyığını okşar, koku balık ve tuz.
Najważniejsza wielka aleja. Kwintesencja Paryża Wschodu. Dziś sercem jest zabytkowy czerwony tramwaj, ale wcześniej ciągnęły go konie. Konie miały stajnię na końcu. Stajnię prowadził Ormianin. Dingo. Dingo ciągle nie było, był zaniedbany, ciągle zajęty, a jego stajnia to miejsce kompletnego chaosu i nieładu. I po Dingo zostało powiedzenie. Gdy Turek chce powiedzieć, że w jakimś miejscu panuje totalny nieporządek, to mówi, co to, stajnia Dingo?
Co? Co tu się dzieje?
Co to za stajnia Dingo?
Chodź, pogłaszczę cię.
Prawdziwe kociowisko. Złoty róg, bogactwo i handel. Ale złoto jest od złotego blasku przy zachodzie słońca. Tu się odpoczywa na koniec dnia. Donica to prawdziwy koci tron.
Zanim Stambuł stał się Konstantynopolem, Grecy założyli pierwszą osadę po azjatyckiej stronie Bosforu, dzisiejsze Kadikoy. Choć wciąż jest sypialnią, to tu, z dala od osmańskich pałaców i turystycznego zgiełku, bije prawdziwe codzienne życie. Filozof z Kadikoy, Tombili, uwielbia leżeć na chodniku, opierając łapę o krawężnik. Absolutny relaks, spokój i znudzenie. Internetowy przydomek The Cat Who Just Doesn't Care. Kot, którego to po prostu nie obchodzi. Beyoğlu, tętniąca życiem dzielnica na europejskim brzegu, od placu Taksim w stronę Galaty, Karaköy. Intensywne życie uliczne, street art, czyli kulturalne serce miasta.
Beyoğlu to zupełnie inny koci świat. Tutaj koty to arystokracja ulicy, bywalcy kawiarni i towarzysze nocnego życia. Koty bohemy. W obrębie Beyoğlu jest Cihangiş, dzielnica artystów, pisarzy i aktorów. Mówi się, że koty z Cihangiş są najbardziej rozpieszczonymi stworzeniami na świecie. Tutaj w kawiarni, jeśli kot zajmuje krzesło, to klient stoi. Tutaj koty gardzą karmą z supermarketu. Tu je się karmi francuskimi serami i świeżo złowioną rybką. To jedyne miejsce w Istambule, gdzie bezdomny kot może spojrzeć na ciebie z wyższością, jeśli zaoferujesz mu coś poniżej jego standardu.
Uyan uykudan, sar beni sinene, neden neden hain neden ben neden.
Ale należy mieć na uwadze, że reputacja dzielnicy w kontekście bezpieczeństwa uległa pogorszeniu. Warto znać swoje miejsce i czas. Tarlabasi to dzielnica biedniejsza, bardziej surowa, brudna i bardziej autentyczna, pełna wąskich uliczek, prania wiszącego nad głowami i setek kotów. Tu swoje ostatnie dni spędził Mickiewicz. Dziś próg jego domu, naszego muzeum, okupują koty.
A skoro pisał o nich, że są częścią jego życia, psy, kury, gołębie, to na pewno tutaj miał swoich kocich przyjaciół. Wielu.
O, pięknie, pięknie dajesz czas.
ليلة السبت ليال دافئة، أصدقاء في منزلنا، منزل صغير في شارع بروسة، ضحك في كل زاوية،
Aydın był zwykłym burym kotem z dzielnicy, ale to prawdziwa legenda. Wszystko przez to, że codziennie pojawiał się w tym samym meczecie.
يضيء القمر والنجوم تتلاشى، ايدينا في دائرة واحدة، لا حاجة تكلم والصمت يسكن، اللحظات الذهبية تدوم في قلوبنا.
Przychodził na modlitwy, jak wierni. Żartowali, że bardziej regularnie uczestniczył w modlitwach niż niektórzy wierni. Aydın był wręcz kochany.
ليلة السبت في شارع بروسة قريبة جدا، كل لحظة لا تقدر بثمن، نحن في أفضل حالاتنا معا.
Posuduk był kotem o puszystej, miękkiej sierści i lekkim brzuszku, który mu nadawał trochę akademickiego wyglądu, jakby zawsze był gotowy do drzemki między zajęciami.
يقرأ الجيتار بالألحان، يتدفق النبيذ ويضحك بصوت عال، تهدأ الويلات تحت السماء، يرقص ببطء حتى الصباح، لأنه هنا في شارع بروسة مكاننا هو
Posuduk szczególnie uwielbiał zajęcia zdalne. Po zajęciach chodził ze studentami do kawiarni. Mówiono, że Pofuduk zdałby egzaminy ze wszystkich przedmiotów, gdyby tylko potrafił pisać.
هنا في شارع بروسة الوقت لا ينتهي. ليلة السبت في شارع بروسة قريبة جدا، قريبة جدا من القلب، كل لحظة لا تقدر بثمن، نحن في أفضل حالاتنا معا.
ألحان الجيتار ضجيج يدفق النبيذ والضحك صاخب، تبرد الحياة المهنية تحت السماء، نرقص ببطء حتى الصباح، لأنه هنا في شارع بروسا مكاننا هو هنا في شارع بروسا الوقت لا ينتهي. ليلة السبت في شارع
Ten kot ma więcej pieczątek w paszporcie niż ja. Bursali często znikał na dwa trzy dni, a potem wracał, jakby wracał z kolejnej ekspedycji. Tramwaje, promy, czasem minibusy. Zawsze wracał w to samo miejsce, jakby prowadził własny dziennik podróży. Potrafił popłynąć z Europy do Azji, tam się zdrzemnąć i wrócić. Choć kot Bursali uwielbiał podróżować komunikacją miejską, autobusami i tramwajami, ja wybieram promy. Są idealne do ujęć. Üsküdar jest miejscem, gdzie najsilniej pielęgnowana jest islamska tradycja szacunku do kotów. Traktują je jako codzienne błogosławieństwo. Są traktowane jako czyste zwierzęta.
بجنب المياه الواسعة الصافية وقفوا في صفوف من الصخور والمياه الصافية انعكست وجوههم السوداء فوق الماء الصافي الشاسع.
Duman, gentleman, to typowy arystokrata, kot, który zna swoją wartość i potrafi zadbać o swoje potrzeby. Z pełną klasą pojawia się tylko w dobrych butikach i najlepszych delikatesach. On nie prosi o przekąski, po prostu daje znać w sposób godny i spokojny, że chce przekąski. Nawet resztki ze śmietnika je z godnością i elegancją. Również jest aktorem. Zagrał w dokumentalnym filmie Kedi, filmie, który pokazuje życie ulicznych kotów Stambułu i ich relacje między ludźmi.
أرواح من زمن منسي، همسات ممزوجة بخطايانا، تائهون بلا هدف، معا نسعى للفداء.
نرقص على دروب مظلمة، في خدمة للفوضى نحن طاهرون، أرواحنا متشابكة إلى الأبد لا نفترق.
Wapur po turecku to prom, to żywy element Stambułu. Wapur to poranne rytuały. Ludzie na nich piją herbatę, jedzą, czytają gazety, rozmawiają z sąsiadami. Sama podróż często ma charakter społeczny i rytualny. Spotkanie na konkretnym kursie to również jest romantyczny zwyczaj dla par. Dla mnie to najlepsze, co można turysta doświadczyć w Istambule. Dzień bez pływania to jest dzień stracony.
جميل. إلى أين أنت ذاهب؟ سنصعد إلى تمدابا خطير جميل. إلى أين أنت ذاهب؟ سنصعد إلى تمدابا خطير جميل.
Fatih to serce historycznego Stambułu. To dzielnica pełna meczetów, bazarów, ulicznych opowieści, które mieszkańcy przekazują sobie przy herbacie. Czarszamba to część Fatih. Jest tam piekarnia, a do tej piekarni codziennie przychodzi kotka. Kotka Smith wskakuje na ladę i czeka na ludzi. Wybiera jednego. Wtedy dostaje gratis od sprzedawcy. Ludzie mówią, że kotka wybiera osobę, która będzie miała szczęście tego dnia.
Pałac Topkapi. Słychać, jak ludzie mówią, zobaczymy skarby sułtana. Co chwilę słyszę harem, harem. Cały dzień poszedł na to. Harem był, ale nie tak sobie go wyobrażałem. Ale zobaczyłem odcisk stopy proroka oraz włosy proroka oraz płaszcz proroka. Przebogate i piękne miejsce, ale turystów za dużo. Chyba muszą cenę biletu podnieść. Powiedzieli mi, że Stambuł to miasto, które nie pozwala odejść na zawsze. Zostawiasz tam kawałek siebie i musisz po niego wrócić. I tak zrobię. I najlepiej ze świadkiem podróży. Nie wszystko, co widzisz w tym filmie, da się wytłumaczyć. Tak wyszło. Niebawem zapraszam na kolejną część. Obserwuj.